Moja mapa. Moja mapka. Mapka, srapka. Rura, rura, łysy, to jest, to, to jest ten moment, to jest ta chwila, to jest ta chwila. U, uwalić na łeb badyla. Walimy go, walimy, walimy, walimy. O nie, on już nas zabił, a nie, jednak nie, odwinąłem się, bo wlazł po drabinie. Dobra, szybko, szybko bierzemy itemy jakiekolwiek tutaj, nie wiem, świe-, świetnik ma. A dobra, dobra, nie wiem, nie wiem co robić. Dobra, biorę to, nie, nie biorę to, bo to ma więcej obrażeń moje. Tu, fu, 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 stru, tru, tru, tu, tu, to wywalę, pyk, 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 mam drugi level, to po prostu niepotrzebne. Dobra, biorę tak, przerzucam to, tu. I teraz rura, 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 wskakuj na górę, wskakuj, szybciej, szybciej, szybciej moja postacio. Dobra, teraz robimy tak. <coughs> Bo już udowiłem śliną. Ach, dobra, biegniemy, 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 biegniemy do bazy, ale skok, kurde, ale parkurowiec jestem, nie? Dobra, biegniemy, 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 dobra. Eee, hełm, tu miałem u mnie hełm nawet żelazny, dobra, idziemy tutaj drugą skrzynkę przeszukać. Mamy kill off, mamy kill off, mamy kill off! Dobra, teraz kopiemy, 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 kopiemy diamenty, diamenciki, dobra, mamy dwa diamenty. Dwa diamenty to już jest koks, to już jest koksik, nie? Już będziemy mieli miecz, dobra, trzy diamenty, możemy miecz zrobić i nic w sumie innego oprócz miecza. Ale miecz szybko, szybko trzeba skraftować, mieczyk, pyk, pyk, pyk. Tutaj kraftujemy miecz, ale to jest szybka akcja. Dobra, mamy mieczyk. No i co teraz? I co teraz? O, spadłem z drabinki, no niestety. Dobra, bierzemy jeszcze te diamenciki i sobie skraftujemy coś. Coś, czyli buty, tak jak w... A nie, to nie był ten odcinek, nieważne, bo go nie wrzuciłem. E, dobra. Buty i idziemy walić na łeb ludzi, albo będę ja walony na łeb, już tak mówiłem wcześniej. Dobra, idziemy zabić albo zginąć. Chłop ma lepszy, lepszego seta, a ja mam wiaderko z lawą. No to chyba G G dla niego, nie? G G dla pana. Dobra. Eee, znaczy ja jestem tu panem, on jest tylko brudasem. Że on będzie tu biegł jak debil? Tak, on tu biegnie. Dostał. Aha, ale koks, koks jesteś, ale jesteś kozak, ale jesteś macho pacho pa. Podpaliłem cię. Siema. Ten po przerwie chwilowej. Chwilowa przerwa była. Ale tak. Mamy ten nowy kit farmer, szybko go wybiorę, zanim będzie za późno i go wybrałem. Bo ma sześćdziesiąt cztery jajka, to jest O P akcja, to jest O P akcja normalnie. O, chłop ma lagi internetu i dopiero teraz spadł. Ale jeszcze mam do tego jeszcze więcej jajuszek. Ale będę napierdział jak z Halloween, takie coś będzie. Tylko takie coś będzie, takie coś będzie tylko. Dobra, dobra, jeszcze go ten, będę bejtował tego typa, żeby do mnie przyszedł, nie? On widzi, że mam kit farmer, chyba że nie ogarnia gry komputerowej. Pa, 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 bo mogę zrobić też coś takiego, pa. Kładę klocek, nie? I wtedy... I wtedy jeszcze...
Ty, przecież on ma kit farmer, ja jestem głupi, ja dostaję obrażeń. Który nagle on mówi, o, co robi, chłop co robi, chłop co robi. Rura, łysy, rura, p, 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 i z mieczyka przez łeb. Idealnie rozegrana giereczka. O, jeszcze śnieżki mam. Ja nie wiem, co, co jest grane. Ta gra chce chyba, żebym wygrał. Szybko, na pałę, na pajaca, krzywo, dobra, łatwo. Teraz szybko idziemy. Czekaj, nie umiem, nie umiem ten robić, yy, speed bridgingu. Wow, dostałem tego, jakieś gówno. Ej, dostałem obra- A nie, bo hmm, myślałem, że dostaję obrażenia, dostałem po prostu hity ze śnieżek. Chłop myśli, że jest fajny, bo ma śnieżki. Ja też mam śnieżki, pa. Ja mam śnieżyczki, mam lepsze chyba śnieżki, wiesz, od ciebie. Oj, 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 o, mhm. Jeszcze spadłem na sam dół. Dobra, teraz żeby nie zrąbać. Dobra. Dobra, dobra, zrobiłem dobrze, tak jak powinienem. Dobrze, także zrobiłem dobrze, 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 panie Bobrze. Ktoś po mnie idzie! Klocki! S, S, łatwo! <laughs> Full H P mam, łatwo, S, S, łatwiutko, ale zrzucony został. Ja nie mogę, nie, już zawał miałem, już miałem umierać. Ale jednak nie, łatwiutka giereczka. Nie wiem, co ludzie mówią, że to trudne jakieś jest. Jak to z... Nie wiem, co rundę wina robię. Tak naprawdę nie, ale no, robię co rundę wina, bo jestem koks. No i ogółem yy, idziemy się bić na środek. Mam jeszcze dużo jajek. Hy, hy, mam jaja. I sru. Dobra, mam jeszcze więcej. Ja tu udaję, że nawalam. Oj, oj, on mnie zepchnął. Oj, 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 oj. Siema! Tak, to ja. Znowu. Dlaczego tak? Eee, ja nie wiem, pomogę. <laughs> Ale śmieszne. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Dobra, trzeba zrobić ten poważny głos do poważnej gry, bo to jest Minecraft. Bardzo poważna gra. Dobra. E, o, holi... Mm, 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 ale i ty, mm, ale budki. Mm, mm, u, u, ale... Ale klata złota dowalona. Esa. Łatwiutko, dobra, teraz robimy tak, na pajaca kładziemy kloca, pyk. Parkour, parkour. Strefa! Puf, ale parkier, ja cię sunę, ale to było dobre!
Teraz lecimy, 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 lecimy na Szczecin, lecimy na Szczecin, nie, jedziemy na Ukrainę i po, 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 po. Ej, ja się palę, co jest? O, utknąłem w klocku, ale kwas. No dobra, gramy nexta. No nic, dobra. Ta akcja była taka dobra, że jej nie wytnę, ale umarłem przez buga gry, znaczy przez buga, przez laga, bo to hypixel jest, nie? Uff, i tego miał, i bagno tego, <laughs> to jest, to jest. Dobra, lecimy na tego typa, lecimy na tego wariacika, wariatuncia. Lecimy od razu, tego od buta, jak będę miał miecz. Mam miecz, no ja jajka przerzuciłem sobie z ekwipunku do skrzynki. Oj, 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 ale, wari ale wariacik, ale wariacik, oj, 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 ale wariacik. Mm, mm, mm. <laughs> Ale ta klasa postaci jest wnerwiająca, nie? Co ja mam? Klasa, kit. Klas postaci. O, mm, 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 fajnie. Dobra, ja już mam fajnego seta, tylko teraz nie zraczyć i nie umrzeć przez jakiegoś... Yy, nie umrzeć, nie zostać zabitym przez jakiegoś raka. Yy, takiego nieboraka, czyli mnie. Bo ja jestem rakiem. I mam raka. Ale, ole, chłop wjechał we mnie, ty, ale ty, <laughs> no, oczywiście, fajnie, dobra, lecimy dalej. O, teraz mam speed, dobra. To będzie łatwa gierka, bo sobie zmieniłem gówno w Blazing Packu. Nie, nie będzie łatwa gierka, znowu zdechnę na początku, ale dobra. Ja myślałem, że to jest przepaść na dół przez sekundę, tak przez ułamek sekundy przeleciała tak myśl przez moją głowę, że ty, to chyba jest dziura na dół, ale... Na dół w sensie poza void, nie? Ale jednak nie. Tylko mi się wydawało. Dobra, to wezmę na dwójkę, żeby móc lepiej spamować, nie? Żeby móc lepiej koksić w tej gierce, lepiej koksić, nie? Bo ja jestem koksem. Dobra, to jest cringe'owe trochę. No dobra, lecimy, ziomeczku, tak o wariacie. Beka mam z siebie, bracie. Eee, dobra, idę go zabić. Zabiję go z łapki. X, X, D, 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 X, D, D, R, R, D, D, K, W, L, O, S, A, B, N, ale łatwiutko. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy z tematem, lecimy z temacikiem, lecimy, wariaciku, wow, ale itemków. Dobra, co on tam miał? Miał tylko to potrzebne, znaczy przydatne dla mnie. I miał żelazny miecz. To podmienię, bo mam mniejsze ten, mniejszy stopień zużycia. Dobra, skok na pałę. Dobra, jakbym miał ten kill off, jakikolwiek, znaczy jakikolwiek, no w sumie żelazny, to bym był zarobiony. O, to mogę sobie wziąć. Mam kill off kamienny, kurde. Ale z, z tego, z zwykłego, żelaznego to nie chce mi się robić, ja idę walczyć dalej o życie. O lepsze jutro. No, to jest dopiero walka. Pyk, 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 ale lecimy na pajaca. Dobra, tutaj mieczyk sharpness jeden. Tutaj Kilofix, no, mister Kilofixos, sos, tak. Miało fajnie zabrzmieć, a zabrzmiało jak zwykle, czyli gównianie. Dobra, zbieramy diamenty, trochę lagi mam. Ale kto by tam się przejmował? Hookers, haha.
Dobra, idziemy po diamenty. Idziemy po diamenciki. Ile będę miał diamentów? Będę miał dziewięć diamentów. Sobie skraftuję klatę diamentową. Dobra, mamy już diamentową zbroję. Yy, jest spoko. Mamy diamentową zbroję. Tunikę diamentową mamy. Tak, mamy ją, mamy ją! Tak jest. Zostawię sobie diamenty, diamenty, tak, złote jabłuszka sobie zostawię, bo są dobre. Pomarańczowe, nie, są żółte. Dobra. Ojeny chłopie, co ty robisz, pajacu, ja cię sunę. Dobra, ja go widzę na oczy, to nie będę wariatkował z nim, wariatońciował. Oj, pa, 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 ja tu strzelam z łuku, ale jestem kozak, ale jestem kozak, ale, ale ty mnie, ty jesteś słaby, nie dopadniesz mnie, pa, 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 ja tu szybko buduję, nie? A tu strzelam, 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 on na F pięć widzi wszystko, ale to co? Tutaj wbijam. Ale to będzie gówno przegrana, ale będzie przegra-, ale będzie przegrana, ja żeż pierdzielę. No Jezu, dobra, wszyscy oni odpaleni są, to jest niemożliwe, ty, że tak mnie szybko zbił. Podbiegłem do niego na ułamek sekundy i całe H P straciłem i musiałem uciekać jak brudas jakiś. Ja nie wiem, ty, ja miałem miecz z fire aspektem. Ja cię sunę, dobra. No nie, znowu się rozpierdupiło. Dobra. Nie chcę mi się w to grać. Jezu, jakie lagi tu są na tym serwerze. Dobra. Kurw! Już mi się odechciało grać, jak tylko to zrobiłem. No to już jest przegrana od razu. Tego. Pa, troluję go i potem rzucam na pałę, na pajaca i dalej rzucam na pałę, na pajaca i dalej rzucam na pałę, na pajaca i dalej rzucam na pałę, na pajaca i dalej, i dalej, i dalej, i dalej. Otworzę skrzynkę, mam jajka i dalej rzucam na, na pałę, na pajaca. Ale tym razem biegnę na niego i go zrzucam jak prawdziwy gówniarz. I on ma zero H P, no jeszcze spadł i mi itemów nie dał. Ja pierdzielę, ty starasz się, żeby jakiegoś typa porobić na głowę, bo nie masz zbroi ani nic. Pyk. O ty mendo, zdychasz, jesteś martwy, jesteś martwy. Ez? Nie wiem, idę się jeszcze uzbroić. Myślałem, że nie doskoczę, nie? A moje parkourowskie skille, skille mnie nie zawiodły. Zenchantowana klata. Dlaczego taką wziąłem gównianą zenchantowaną klatę? Bo jest zenchantowana i wygląda. Się powodzi, nie? Człowiekowi. Dobra. Wezmę diamenty, bo zrobię sobie... Wezmę diamenty, zrobię sobie skarpety. Nie zrymowało się, kurde. Myślałem, że się zrymuje.
I się tym nie przejmuję. Jo, wow, wow. O! Mm, fajnie. Co tu mamy? Dobra, to już nie kraftuję sobie tych. O! Fajnie. O! Ale go sklepałem, nie? Jak gówno. Jak gówno go sklepałem i on wali lotę. Teraz będzie uciekał przez całą mapę. Legolas, Legolas, Legolas! Jak buduje, oj, oj. Ale się popłakał, nie? Dobra, dawaj to. Ale on serio nie się popłakał prawdopodobnie, on już łezki w oczach. On mnie bije. A ja mówię, a sram ci na klatę, brudasie, pa, oj, oj, full H P masz, a ja mam, kurde, butterfly clicking, wywalaj. Tu, tu, ru, tu, tu. Jabłuszka by się przydały, knockback jeden, ej, to jest dobre. Tu jest za mną. <laughs> Tak zobaczyłem na kompas i się obsrałem trochę. Tak, ale nie, chłop jest w- na swojej wyspie i czeka, aż zginie. No to zginie, ale z czasem. Na razie to się uzbroimy i go zabijemy jak psa, tak totalnego jak psa. pięć minut do końca. Mm-hmm. Craft this shoot and you know, place this here and craft the sticks and craft the my diamond sword. Good. Uff. O, ej, u, u, un, po co mi unbreaking? Ej, mogę drugi miecz skraftować i go zęt... Nie, nie mogę. Nie mam buteleczek z expem. Ale kto mi zabroni? Dobra. E, szukamy buteleczek z expem, to jest priorytet. Tu jest empty, czemu to ja to otwieram, jak to jest empty? Chłop się może w sumie dozbroić teraz, bo on ma tam koks itemy. A w... Jeny, no nie mam najważniejszej rzeczy, czyli najważniejszej. Chyba tej najbardziej pomijalnej, czyli buteleczek z expem. Nie mam. A to jest taka... O, dobra, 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 jest git. Jeszcze refill jest. Nie wiem, czy craftować, czy znajdę lepsze... A craftować, enchantować, czy co? Dobra, ja chyba, chyba sobie zrobię tak. Jak znajdę power dwa, to sobie spoweruję na lepszy power S. Bane of Arthropods, weź to wywal, wywal to, ja ci sunę. Diamentowy miecz zepsuty. Mhm. O! Dobra, dobry kill off. Hmm. Spawn skeleton. Żebym teraz nie wyrzucił tego i bym wyrzucił, by to, to trafiło akurat w piksel i bym spadł na dół. Nie no, prawdopodobnie by to wleciało we Voida, tam by poleciało po prostu. Ale... Mamy kill off kolejny z efektywnością, jakiś koks kill off. Ale mi takie coś niepotrzebne, bo wie, ja jestem koksem sam sobie. Yy, I to wywalę, bo to mi niepotrzebne. Potrzebne mi miejsce w ekwipunku. I chłop się tepnął, bo nie zrobił mostu, bo się boi. I się tepnął. Myślał, że nie widzi. Nie no, prawdopodobnie myślał. Chyba że nie myślał. Dobra, Fire Protection, Ender Perły jeszcze, efektywny. Dobra, chyba idę go dojechać po prostu tak, tak.
Ale on może się kampić. Jak taki... On może się kampić jak taki... A dobra, się nie kampi. Znaczy, w sumie siedzi na wyspie, to czyli to można uznawać za kampienie, ale on po prostu siedzi i nie wychyla. Jakby... No dobra, wychyla. No i co? No i co? No, mam wędkę, jestem dzieciątkiem, oj, oj, oj. Please no, please no. I nagle pry, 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 rzuca wszystkim. No właśnie. Chłopie, myślisz, że ja nie mam? Pa, pry, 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 der postrzelam. A, aha. Okej. Ja go zabiłem? <laughs> God damn. E, także nara, nara, elo, esa, elo, benz, yo, many. Tak było.